Czyli złożyli za Pana wniosek. Proszę mi powiedzieć, kocioł wybrał Pan sam, czy oni Panu zasugerowali jaki kocioł?
Yy, Zasugerowali mi jaki Tak.
Zasugerowali. Okej. I później proszę mi powiedzieć następnie, jak to było? Oni przyjechali do Pana zamontować takie urządzenie?
Tak, zamontowali, no i po tym montażu, no od początku były problemy, no było to źle zamontowane i nie działało to tak, jak, jak powinno.
Mhm. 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 Okej, od pierwszego dnia były problemy?
Od pierwszego dnia były problemy.
Okej. Ym, Mi się wydaje, że te problemy, które były, w sensie tam, bo tam chyba miał Pan problemy z przegrzewaniem, tak?
Tak, przegrzewał się kocioł. Na początku nie chciało się w nim w ogóle palić, później się przegrzewał.
Mhm.
No i tak męczyłem się po prostu z tym.
Okej. E,
Żadne sterowanie ogólnie nie działało tutaj. To, co powinno tam sterownik pokojowy, to w ogóle nie działało.
Mhm. Mhm.
To żyło własnym życiem, że tak powiem.